Witam wszystkich, nazywam się Mateusz Socha. Będę miał dziś przyjemność przeprowadzić rozmowę z panem doktorem Michałem Kołtuniakiem. Doktor pełni funkcję adiunkta na Wydziale Zarządzania Uniwersytetu Warszawskiego. Prowadzi zajęcia z ekonomii, w tym ekonomii międzynarodowej, ekonomii w biznesie czy operacji handlu zagranicznego. Dzień dobry panu.
Dzień dobry, bardzo mi miło.
Jest to niezwykły zaszczyt i, i zarazem wyróżnienie gościć pana w naszym zdalnym studiu. Lecz jak to mówią zegarmistrzowie, czas to pieniądz, więc nie, przed, nie przedłużając, mam do pana na, na rozgrzewkę pierwsze pytanie. Proszę powiedzieć o wykonywaniu jakich zawodów marzył pan w dzieciństwie?
Po pierwsze, bardzo dziękuję za, za zaproszenie, bo to teraz do, do pana pytania przechodząc, panie Mateuszu, bo <laughs> bardzo ciekawe.
Mhm.
Myślę, no wiele pewnie takich pomysłów gdzieś tam się przewijało przez, przez całe dzieciństwo. Pewnie nie, nie będę, nie będę tutaj jakoś specjalnie odkrywczy, jak powiem, że pewnie gdzieś była myśl o pracy i, i żołnierza, i policjanta, i jakiegoś takiego detektywa może w szczególności. Natomiast takich, ta, taka, taka pierwsza, taka pierwsza poważniejsza myśl, która zresztą po tym, jak się okazało, rzeczywiście gdzieś tam w praktyce była po części realizowana, to, to była myśl o tym, żeby pójść na studia prawnicze i, i zdradzę, że taką inspiracją do tego była postać takiego prawnika, dziennikarza Bogusława Wołoszańskiego. To jest osoba, która, której programy bardzo lubiłem swego czasu.
Mhm.
One opowiadały o, o historii, o takich szczególnych momentach w tej historii, takie sensacje, sensacje drugiej wojny światowej, sensacje dwudziestego wieku. I jakby, no i gdzieś mi jakoś w pewnym momencie był taki moment, że mi tak imponowała ta osoba. Wiedziałem właśnie, że on jest z wykształcenia prawnikiem, a jakby z zawodu, z zamiłowania takim dziennikarzem. I, i gdzieś był, powstał taki plan, że ja też skończę prawo i skończę, skończę dziennikarstwo. I rzeczywiście ten, ten pierwszy kierunek um, ukończyłem. Dziennikarstwa, dziennikarstwa już nie studiowałem, co prawda.
Mhm. No dobrze, ale dzisiaj prowadzi pan, z tego co wiem, zajęcia z ekonomii. A więc proszę powiedzieć, gdzie to zamiłowanie do ekonomii, czy to właśnie taka lekka zmiana pójścia w kierunku ekonomii, w którym, w którym momencie nastąpiła, bo to też jest ciekawe naprawdę, bo...
Prawda? Tak, rzeczy, rzeczywiście, tak, ta historia moja tej takiej kariery rzeczywiście potoczyła się w nieco innym kierunku. Trochę, trochę było w tym przypadku. Czasami chyba tak jest, że coś sobie planujemy, a, a życie gdzieś mówi nam, że może inne kierunki byłyby, byłyby lepsze. Więc u mnie to rzeczywiście e, wydarzyło się w ten sposób, że Kończąc kierunek prawo i administracja na Uniwersytecie Warszawskim, na czwartym roku, no bo to takie pięcio, pięcioletnie jednolite studia, na czwartym roku zacząłem równolegle studiować stosunki międzynarodowe na takich dwuletnich uzupełniających studiach i one mnie rzeczywiście bardzo, bardzo zainteresowały, wciągnęły, bo te stosunki takie polityczne, ale również stosunki gospodarcze, ekonomiczne. I to było pewne takie odkrycie dla mnie. I pomyślałem, że trzeba by może trochę zmienić tor, którym się poruszam, postawić sobie nowe wyzwania i, i gdzieś spróbować zmierzyć się z tą ekonomią właśnie. I potem też troszeczkę z przypadku pojawiła się możliwość podjęcia studiów doktoranckich, ale na Wydziale Zarządzania. Natomiast jakby w takiej, w takiej katedrze ekonomicznej, powiedzmy, w zakładzie właśnie międzynarodowych stosunków gospodarczych. No i postanowiłem spróbować po prostu. I, i tak to się potoczyło. I, i nic z tego, nic owego, tak minęło tych kilkanaście lat i, i wykładam i okazało się, że to jest coś, co po prostu bardzo, bardzo lubię.
No to w takim razie, czy mógłby pan się podzielić z nami trochę więcej i opowiedzieć o, o swojej właśnie aktualnej pracy, bo z tego co wiem, pan jest adiunktem. Prosiłbym o, o takie sprecyzowanie, trochę wyjaśnienie nam, na czym ten zawód polega.
Czyli taki, tak, rozumiem, pra, pra, pracownik naukowy, czy w ogóle, może zacznijmy od tego, że jakby podejmując pracę na uczelni, tak naprawdę te ścieżki kariery mogą być bardzo różne. Oczywiście, no, pomijając, że można pracować na, na, na uczelni, będąc, nie wiem, pracownikiem administracyjnym. Można być pracownikiem dydaktycznym, typowym nauczycielem akademickim, gdzie praca koncentruje się na wykładaniu, prowadzeniu wykładów, prowadzeniu konwersatoriów, prowadzeniu ćwiczeń, czyli jest to głównie kontakt ze studentami. Taka praca dydaktyczna.
Mhm.
Można koncentrować się bardziej na pracy naukowej. I oczywiście trochę tej dydaktyki mieć, chociaż w skrajnych przypadkach powiedzmy, że w ogóle można od niej, od niej odejść. I wówczas koncentrujemy się na pogłębianiu wiedzy, kreowaniu, tworzeniu tej wiedzy, zdobywaniu nowych informacji, na prowadzeniu badań. W moim przypadku gro tej pracy przypada na, na prowadzenie zajęć. Jakby to jest to, co mi sprawia największą, największą jakby przyjemność, frajdę, to jest ten kontakt ze studentami, możliwość przekazywania im wiedzy. Tutaj szukając jakiejś drogi, jakiegoś pomysłu na siebie, jeżeli rzucamy hasło uczelnia, no to jakby też trzeba zdawać sobie sprawę z tego, że, to, że, że nie ma jakby jednej ścieżki, którą, którą musimy podążać.
Rozumiem. To już powiem szczerze, że pan trochę odpowiedział na moje następne pytanie, a a propos plusów wykonywania właśnie tego zawodu, czy jest pan coś jeszcze w stanie, że tak powiem, mm, dopowiedzieć a propos tych plusów, tych zalet pełnienia funkcji na, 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 na uczelni?
Mhm. Mhm. Dobrze, to może, może tak wypośrodkowując, niech to będzie taki pracownik dydaktyczno-naukowy, prawda? Czyli trochę, trochę tego, trochę tego. Jakbym miał wskazać na plusy, to na pewno pewna elastyczność pracy, bo to rzadko jest praca taka od ósmej do szesnastej. Pewnie da się to też tak zorganizować oczywiście, ale w większości przypadków to jest trochę zajęć w takim razie gdzieś tak porozrzucanych i trochę tych zadań takich badawczych, badawczo-rozwojowych, które mogą być związane na przykład z prowadzeniem jakichś projektów. I no tutaj zaczyna się cała taka praca oczywiście organizacyjna, zarządcza, więc jeżeli ktoś się w tym dobrze czuje, lubi tworzyć zespoły, lubi nimi zarządzać, pilnować harmonogramów, terminów, bo to oczywiście wszystko jest ważne wtedy, kiedy, kiedy sięgamy po do, do, dofinansowanie, no ktoś, ktoś będzie nas z tego rozliczał oczywiście. Więc no, tak, taka różnorodność, elastyczność, możliwość wyjazdów oczywiście. To jest na pewno kolejny plus. Jeżeli ktoś lubi jeździć, a, a tutaj pewnie trudno sobie wyobrazić, że było inaczej, jeżeli ktoś myśli o takiej, o takiej pracy, no to tak, no, uczelnie współpracują ze sobą, prawda? Więc jest możliwość gdzieś prowadzenia zajęć na przykład na, na jakiejś innej uczelni właśnie zagranicznej. Więc to chyba te, tego typu zalety bym widział.
Rozumiem, a jeśli już się powiedzieliśmy o tych zaletach, to proszę tak przeciwnie powiedzieć, co, co takiego może zrażać, co może być minusem mm, takiej pracy?
Mhm. Um,
Bo na pewno, na pewno jakieś minusy są.
na pewno, no z, oczywiście, że tak.
Każda. Chyba coś się znajdzie.
Zawsze, zawsze się coś znajdzie. Um, no dla, dla niektórych minusem pewnie może być to, że część zajęć może odbywać się w godzinach popołudniowych, wieczornych. Część zajęć odbywa się w weekendy, więc jeżeli chcemy, no zakładam tak dobrze współpracować z koleżankami, z kolegami z jakiegoś zakładu, no to na, na przykład no, część takich obowiązków na siebie trzeba wziąć, prawda? Dzielimy się zajęciami, no i żeby nie było sytuacji, że na przykład ktoś ma wszystkie weekendy e, zajęte w ten sposób. A więc to, to, to oczywiście można potraktować jako pewne, pewne ograniczenie.
Rozumiem. Y, I teraz troszeczkę zmieniając temat, co prawda dżentelmeni o pieniądzach nie rozmawiają, E, Lecz zapewne naszych odbiorców bardzo interesuje, czy, czy ten czas i, i wysiłek włożony w uzyskanie tytułu doktora mm, przekłada się na zarobki.
Ale
Jak, jak w pana opinii to wygląda, proszę powiedzieć.
tak, prawda, tak, to pieniądze, no zawsze temat, który się pojawi. Powiedzmy sobie wprost, w moim przypadku mówimy o pracy na uczelni publicznej. Jest cały sektor edukacji publicznej i właściwie na tym mógłbym skończyć, tutaj postawić kropkę.
Mhm.
Jeżeli ktoś myśli o zarabianiu dużych pieniędzy, to na, na pewno uczelnia nie jest do tego miejscem.
Hmm.
Natomiast oczywiście może być dobrym punktem startu, tak? Uzyskanie stopnia, czy jeszcze dalej idąc, nie wiem, uzyskanie tytułu profesora oczywiście, no na pewno podnosi prestiż, prestiż otwiera, otwiera pewne możliwości, daje, daje kontakty i to, i to na pewno jest istotne. Um, można funkcjonować, można zarabiać oczywiście, biorąc dodatkowe zajęcia, czy właśnie biorąc udział w różnych projektach, które są finansowane z jakichś środków zewnętrznych. No bo tutaj mamy takie możliwości sięgania po dotacje, prawda, jakieś tam mamy tutaj takie organizacje, znaczy organizacje, podmioty publiczne na przykład, które dysponują dotacjami i ogłaszają konkursy. I no, tu oczywiście jest, jest, jest szansa, natomiast taka, powiedzmy tak, taka podstawowa pensja to no, sektor publiczny, no, krop, kropka.
To wiele, wiele tłumaczy.
<laughs>
No. <laughs> E, No to w takim razie komu poleciłby pan zawód właśnie takiego pracownika naukowego czy naukowo-dydaktycznego, no ora, oraz dziennikarza, no bo chyba też tak możemy pana po części nazwać, gdyż, gdyż pan też się tym...
No właśnie, to chyba musielibyśmy tutaj wyraźnie rozróżnić na tę pracę na uczelni i pracę dziennikarza, bo to chyba jednak no, spore różnice tutaj, tutaj będą. Uczelnia na pewno dla tych, którzy chcą rozwijać się w jakiejś dziedzinie, którzy faktycznie interesują się pewną tematyką, tak, czy to będzie, nie wiem, prawo, czy jakieś, czy jakieś inne nauki społeczne. I, no i tak, i faktycznie chcemy to zgłębiać, chcemy prowadzić badania, chcemy, chcemy coś odkryć, włożyć sobie coś na nowo, opisać to, pokazać światu, jaką my mamy wizję, to wtedy jak najbardziej. Po drugie, jeżeli ktoś oczywiście, oczywiście widzi się w roli takiego dydaktyka i, i, i chciałby wykładać, lubi kontakt ze studentami, z z młodymi ludźmi, e, czuje, że ma im coś do, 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 do powiedzenia, do przekazania, czuje, że potrafi to robić, no, powiedzmy, lepiej niż gorzej. E, I w takich przypadkach. Natomiast dziennikarz, e, no to znowu, no to tutaj dla osoby, która ma taką smykałkę do wyszukiwania ciekawych, nowych informacji, lubi to zgłębiać, lubi kontakty z ludźmi, bo to jest w pracy dziennikarza naj-, najważniejsze. Ja kiedyś też byłem poproszony na, na, na takie warsztaty, na których właśnie zadano mi pytanie, co jakby dla dziennikarza jest najważniejsze. Ja wtedy tak właśnie powiedziałem, że kontakty, kontakty, kontakty. I chyba bym to podtrzymał w tej chwili, że bez tego dziennikarz daleko nie pociągnie. Ktoś, no trzeba mieć dostęp. Żeby, żeby zdobywać te informacje, to trzeba mieć szerokie grono właśnie takich, takich znajomości. To chyba tak.
No dobrze, dobrze. A proszę powiedzieć, czy ma pan może jakieś rady, jakieś słowa do przekazania odbiorcom naszego wywiadu, gdyż są to w znacznej większości osoby młode, osoby, które, przed którymi stoi cały czas ta decyzja, będą musieli się na coś zdecydować odnośnie swojej przyszłości.
Tak, to oczywiście za, za, zawsze tru-, trudno tak doradzać, prawda? To jest tak, ten, te, te, te rozmowy mogą oglądać osoby, które z jednej strony albo mają już sprecyzowane plany, bo na pewno są i takie, i tylko życzyć im wytrwałości, e, tego, żeby się, żeby się nie zrażać, nawet jak czasami za pierwszym, za drugim razem coś, coś nie wyjdzie.
No.
A w stosunku do osób, które czasami, nie wiem, gdzieś tam z przerażeniem myślą, jej, jejku, ja nie mam jeszcze żadnych planów, ja nie wiem, co będę w życiu robić, to można sobie pomyśleć trochę w ten sposób, że, że te, ten świat będzie się zmieniał. W związku z tym chyba to, co jest najważniejsze, to nabywać takie, takie umiejętności, które pozwolą nam w tym takim właśnie dynamicznym, zmieniającym się świecie dobrze funkcjonować. E, czyli pewnie, no właśnie, taka umiejętność elastyczności, e, przestawiania się, pracy grupowej. No, bo myślę, nie wiem, no nie, nie, nie wiemy, jak będzie, tak? To jest oczywiście przyszłość, mówienie o przyszłości to zawsze jakieś takie wróżenie z fusów.
Ale pojawiają się takie poglądy, że coraz mniej będzie miejsca na jakieś takie indywidualności, na takie samotnicy, że wiedza będzie tak wyspecjalizowana, że właśnie trzeba będzie się łączyć w większe grupy, żeby wspólnie realizować za, za, za zadania, jakieś projekty. I w związku z tym taka otwartość na innych, na, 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 na tę współpracę. No i chyba, chyba ta, takie miałbym, miałbym rady dla wszystkich młodych.
Rozumiem. Rozumiem. Bardzo panu dziękuję. Uważam, że rady oraz, oraz odpowiedzi uzyskane od pana są na pewno niezwykle mm, wartościowe dla naszych odbiorców. Bardzo, bardzo za to podziękować. I cóż, i żegnam się z panem i naszymi widzami.
Dziękuję jeszcze raz.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.